He doesn't deserve to breathe.
Nie zasługuje na życie.
Uh-oh.
Do you know what you were tonight?
Wiesz, kim dzisiaj byłeś?
You weren't a warrior.
Nie wojownikiem ani żołnierzem.
You weren't a soldier. You were a child.
Byłeś dzieciakiem.
If it hadn't been for him, I...
Gdyby nie on, gdyby nie Dick, posunąłbyś się za daleko.
If it hadn't been for Dick, you'd have gone too far.
Tak jest łatwiej.
It's easier my way.
It has nothing to do with easy.
Nie o to chodzi. Musimy postępować słusznie.
It's about doing what's right because it's right, and that's the only reason you need.
To jedyna droga. Uważam, że
Seemed right to me.
That's the problem.
postąpiłem słusznie. W tym problem.
Heads up.
Uwaga.
Good reflexes.
Dobry refleks. A gdybym nie zdążył?
What if I had missed?
It would have hurt.
Zabolałoby.
It's a League of Assassins star.
To gwiazda Ligi Zabójców.
Found it in a warehouse belonging to a man named Langstrom.
Znalazłem ją w magazynie niejakiego Langstroma.
Ring a bell.
Znasz go?
No.
Nie.
It appears there's a connection to Ra's and Deathstroke.
Ra's i Deathstroke są z nim powiązani.
Then we need to find out what it is.
Dowiedzmy się, co ich łączy.
I need to find out.
To moje zadanie.
I want to help, like he used to.
Chcę pomóc, jak on kiedyś.
It's bad enough you've given yourself away and let them know we're onto them, but you're letting vengeance guide your actions.
Wystarczy, że się zdradziłeś. Wiedzą, że ich ścigamy. Kieruje tobą zemsta.
You've never felt vengeful?
A ty nigdy nie chciałeś się mścić?
Every day.
Każdego dnia.
You have to keep your center, Damian.
Musisz zachować spokój, Damianie. Nie zwalczysz przestępczości, stając się przestępcą.
You can't fight crime by becoming a criminal. From now on, stay close.
Od teraz trzymaj się blisko. To rozkaz.
That's an order.
I can do that.
To mogę zrobić.
Wait a minute.
Chwileczkę.
I'm not gonna like this, am I?
Chyba nie będę zadowolony.
Nope.
Nie.
Jim.
Jim?
Oh, is there any way you could show up without raising my blood pressure?
Zawsze musisz mnie tak straszyć?
Another one?
Kolejny?
I'll explain later.
Wyjaśnię ci później.
How's Ubu doing?
Co z Ubu?
He's in I C U, still under sedation.
Na intensywnej terapii, nieprzytomny.
We searched his place, nothing much there.
Przeszukaliśmy jego lokum. Znaleźliśmy coś ciekawego.
Did find one interesting item.
Hey!
Whose number is it?
Czyj to numer?
It's a phone seg.
Na infolinię.
A, a phone chat line.
To seks telefon.
But that's not the interesting part, it's what's written on the other side.
Lepiej zobacz, co jest na drugiej stronie.